Rozdział i powrót do miasteczka nad jeziorem. Mgła tego ranka była gęsta jak mleko. Helena wysiadła z autobusu i przez chwilę stała nieruchomo, próbując rozpoznać drogę prowadzącą do rodzinnego domu. W dzieciństwie znała tu każdy kamień, każdą lipę przy drodze, lecz po latach wszystko wydawało się obce, jakby ktoś przemalował świat innymi kolorami. Dom ojca stał na końcu ulicy. Stary, drewniany, z oknami, które wyglądały jak oczy człowieka śniącego o dawnych czasach. Klucz zaskrzypiał w zamku. Wnętrze pachniało kurzem, książkami i chłodem. Helena położyła torbę na stole i przez chwilę patrzyła w okno. Jezioro w oddali było ledwie widoczne, spowite mgłą. Zaczęła sprzątać. Z półek zsuwały się zeszyty, notatniki, dziesiątki książek. Ojciec był nauczycielem, a jego życie mieściło się między kartkami papieru. Gdy otworzyła jedno z dolnych pudeł, znalazła coś, czego nie pamiętała. Księgę bez tytułu. Była stara. Skóra na okładce popękana, litery niemal starte. Na pierwszej stronie tylko jedno zdanie, zapisane ręką ojca: nie czytaj, jeśli nie chcesz zapomnieć. Helena się uśmiechnęła. Pewnie żart, pomyślała. Ojciec zawsze miał słabość do tajemniczych aforyzmów. Ale nocą, gdy wiatr szumiał w kominie, coś ją zmusiło, by otworzyć księgę. Nie było tam słów, tylko puste, żółte kartki. I wtedy zobaczyła, że w kącie strony zaczynają się pojawiać litery, jakby ktoś pisał od wewnątrz. Słowa układały się powoli, pochyłym pismem. Czego pragniesz najbardziej? Helena odruchowo zamknęła księgę. Serce biło jej zbyt szybko. Próbowała zasnąć, lecz słowa wracały jak echo. Czego pragniesz najbardziej? Nad ranem, zmęczona i półprzytomna, otworzyła księgę ponownie. Napisała: chciałabym jeszcze raz usłyszeć głos ojca. Kiedy wstała następnego dnia, w domu pachniało kawą. Na stole stała filiżanka ta sama, której używał ojciec. I wtedy z pokoju obok dobiegł cichy, znajomy głos: Helenko, kawa stygnie. Filiżanka wypadła jej z dłoni. Helena długo siedziała przy stole, nie mogąc się ruszyć. W pokoju było zimno, a mimo to na karku czuła krople potu. Głos, który usłyszała, nie był snem. Był zbyt realny, zbyt znajomy, by mógł być tylko złudzeniem.
Tato? Wyszeptała. W odpowiedzi z drugiego pokoju dobiegł dźwięk przewracanych stron. Jakby ktoś czytał gazetę. Helena podniosła się powoli i przeszła przez korytarz. Każdy krok dudnił w drewnianej podłodze. Drzwi do gabinetu były uchylone. Przez szparę zobaczyła sylwetkę siedzącą przy biurku. Cienką, pochyloną, jak cień jej ojca sprzed lat. Zamarła. Wstrzymała oddech. Tato? Powtórzyła. Postać nie odpowiedziała. Po chwili uniosła głowę i spojrzała w jej stronę. Ale zamiast oczu, w pustych oczodołach odbijał się ruch płomienia ze świecy. Helena odskoczyła i drzwi zatrzasnęły się same. W tym samym momencie księga, która leżała na stole w salonie, otworzyła się gwałtownie, a z jej stron wysypały się litery, drobne, czarne, jak owady, które rozpłynęły się w powietrzu. Potem wszystko ucichło. Następnego dnia Helena próbowała uwierzyć, że to był tylko sen. Ale filiżanka nadal stała na stole, a w powietrzu unosił się słaby zapach kawy. Zebrała odwagę i ponownie sięgnęła po księgę. Kartki były znowu puste. Tym razem napisała: chcę wiedzieć, czym jesteś. Przez chwilę nic się nie działo. Potem atrament zaczął powoli wsiąkać w papier, tworząc odpowiedź: jestem wszystkim, o czym śnisz, i wszystkim, czego boisz się pamiętać. Helena poczuła dreszcz. To znaczy? Wyszeptała. Na marginesie pojawiły się nowe słowa. Każde życzenie ma cenę. Ty już zapłaciłaś. Jednym wspomnieniem. Jakim wspomnieniem? Spytała głośno, choć wiedziała, że to bez sensu. Ale odpowiedź przyszła. Nie pamiętasz już dnia, w którym pożegnałaś matkę. Helena cofnęła się. W głowie poczuła pustkę. Próbowała przypomnieć sobie pogrzeb, twarz matki, zapach kwiatów, nic. Jakby ktoś wyciął fragment z jej życia, zostawiając czarną dziurę. Upuściła księgę i zasłoniła twarz dłońmi. Łzy napłynęły do oczu, a jednak w sercu tliła się iskra ciekawości. Bo jeśli to prawda, to znaczy, że mogła prosić o więcej. Wieczorem poszła nad jezioro. Woda była gładka jak szkło, a na powierzchni unosiła się mgła. Usiadła na starej ławce i otworzyła księgę. Napisała: chcę, żeby ktoś mnie zrozumiał. Tym razem nic się nie wydarzyło od razu. Ale gdy wróciła do domu, pod drzwiami znalazła kopertę.
W środku list. Pani Heleno, jestem nowym bibliotekarzem w miejskim archiwum. Znalazłem w dokumentach coś, co może panią zainteresować. Proszę przyjść jutro. Podpisano Adam Lis. Helena uśmiechnęła się po raz pierwszy od miesięcy. Następnego dnia w bibliotece panował chłód i zapach kurzu. Wysokie regały ciągnęły się aż po sufit, a wąskie przejścia tonęły w półmroku. Adam czekał przy stole czytelniczym. Był młody, z bladą cerą i spokojnymi oczami. Pani Helena Wysocka? Zapytał. Proszę, niech pani usiądzie. Na stole leżał stary zeszyt w skórzanej oprawie. Znalazłem to w zbiorach po pani ojcu, powiedział cicho. Wygląda jak jego osobisty dziennik. Helena otworzyła zeszyt. Na pierwszej stronie widniał znajomy, pochyły charakter pisma. Dla mojej córki, gdy będzie gotowa zrozumieć, czym jest pamięć. Serce jej przyspieszyło. Przekładała kolejne strony. Większość zapełniały zapiski o snach, o książkach, o rzeczach, które wydawały się bez sensu. Aż natrafiła na jedno zdanie, zapisane grubym atramentem. Księga, którą znalazłem, nie jest dziełem człowieka. Spojrzała na Adama. Co to znaczy? Nie wiem, ale proszę spojrzeć dalej. Na kolejnej stronie ktoś, prawdopodobnie jej ojciec, opisał spotkanie z nieznajomą kobietą, która pojawiła się w bibliotece wiele lat temu i zostawiła księgę. Powiedziała, że każdy, kto ją otworzy, dostanie to, czego pragnie. Ale straci to, co czyni go sobą. Helena zamknęła dziennik i nagle poczuła, że Adam patrzy na nią z dziwną uwagą. Zna pani tę księgę, prawda? Spytał. Zamarła. Skąd pan? Bo ja też ją widziałem. W powietrzu zapadła cisza. Widziałem ją, gdy miałem siedem lat. Ciągnął Adam. Moja matka znalazła ją w ruinach starej szkoły. Poprosiła o jedno życzenie, żeby nigdy nie czuć bólu. Helena wstrzymała oddech. I co się stało? Umarła dwa dni później. Z uśmiechem na twarzy. Cisza stała się ciężka jak kamień. Księga daje dokładnie to, o co prosisz, powiedział Adam. Ale zabiera coś, co ma większą wartość, niż można zrozumieć. Helena spojrzała na swoje dłonie. Nie mogę jej zostawić, szepnęła. Ona ma coś mojego. Wieczorem znów siedziała przy stole w domu ojca. Księga leżała przed nią, cicha, jakby czekała. Helena zapisała.
Chcę odzyskać to, co mi zabrałaś. Atrament długo nie wsiąkał. Potem litery zaczęły się rozmywać, a słowa zniknęły. Na ich miejscu pojawiło się jedno zdanie, a więc oddaj coś w zamian. Helena odłożyła pióro. Co mam oddać? Spytała na głos. Nie było odpowiedzi, ale w nocy przyśniła się jej matka. Stała na brzegu jeziora, uśmiechnięta, trzymając w dłoniach otwartą księgę. Nie można odzyskać wszystkiego, Heleno, powiedziała. Niektóre wspomnienia chronią przed samą sobą. Helena obudziła się z krzykiem. Rozdział i cena pragnienia. Helena siedziała na podłodze, z głową opartą o zimną ścianę. W domu panowała cisza, którą przerywało jedynie tykanie starego zegara po ojcu. Wciąż miała przed oczami sen twarz matki, spokojną, nierealną, jak z obrazu, który ktoś namalował z pamięci. Nie można odzyskać wszystkiego. Te słowa brzmiały w jej głowie jak echo. Ale czy nie warto spróbować? Wstała, zapaliła lampę i otworzyła księgę. Strony były czyste, tylko w dolnym rogu widniał cień jakby po spalonej literze. Pióro samo znalazło się w jej dłoni. Oddam wszystko, jeśli wróci to, co straciłam. Napisała. Atrament zadrżał, rozlał się po papierze, a w powietrzu rozległ się szelest, jakby ktoś przewracał setki stron naraz. Zgasło światło. Helena czuła, jak wokół niej gęstnieje powietrze. Nagle poczuła zapach dymu, a potem głos. Nie męski, nie kobiecy, raczej coś pomiędzy. Czy rozumiesz, co to znaczy wszystko? Zadrżała. Tak, wyszeptała. Ale chcę pamiętać. Cisza. Potem szept. Pamięć to ból. Jesteś pewna, że chcesz ją odzyskać? Helena nie odpowiedziała. Strony księgi zaczęły przewracać się same, aż zatrzymały się na jednej, zapisanej po brzegi nieczytelnymi symbolami. Płomień świecy zadrżał i zgasł. Kiedy się ocknęła, była już w innym miejscu. Stała na pustej ulicy swojego rodzinnego miasta, ale wszystko było inne, kolory wyblakłe, powietrze ciężkie jak przed burzą. Wokół nie było ludzi, tylko cisza i echo kroków. Spojrzała w witrynę sklepu. Zamiast odbicia zobaczyła dziecko, dziewczynkę o czarnych włosach i oczach, które znała aż za dobrze.
Kim jesteś? Zapytała. Tobą. Odpowiedziała dziewczynka. Tą, którą zapomniałaś. Helena się cofnęła. Nie. Tak. Dziewczynka uśmiechnęła się smutno. Oddałaś mnie, kiedy pierwszy raz otworzyłaś księgę. Dziewczynka sięgnęła po jej dłoń. Dotyk był zimny, jakby trzymała szkło. Chcesz mnie odzyskać? Tak. Wtedy musisz zapomnieć wszystko inne. Helena krzyknęła i wyrwała rękę. Zamknęła oczy, a kiedy je otworzyła, znów była w swoim domu. Księga leżała otwarta na stole, a w środku dziecięcy rysunek. Dom, jezioro i kobieta w czerwonej sukni. Na marginesie widniał nowy napis. Wspomnienia nie wracają za darmo. Helena czuła, że w jej głowie coś się zmienia. Nagle nie pamiętała, jak wyglądał Adam. Nie wiedziała, co robiła dzień wcześniej. Zostały tylko strzępy. Zrozumiała. Księga wzięła kolejne wspomnienia. Tego samego dnia Adam przyszedł do jej domu. Pani Helena, co się dzieje? Nie odbierała pani telefonu. Patrzyła na niego obco. Przepraszam. Pan to. W jego oczach pojawił się strach. To ja, Adam. Rozmawialiśmy w bibliotece. Milczała chwilę, jakby próbowała wydobyć z pamięci echo tego imienia. Proszę stąd wyjść, powiedziała cicho. Nie znam pana. Zanim zdążył odpowiedzieć, księga otworzyła się sama. Z jej stron wysunęła się smuga czarnego dymu i rozlała po pokoju. Adam krzyknął, a potem zniknął. Został po nim tylko cienki cień na podłodze, który powoli wsiąkł w drewno. Helena spędziła resztę nocy przy oknie. Mgła gęstniała nad jeziorem. Czuła się pusta, jakby w środku została tylko skorupa. Ale nie potrafiła już przestać. Następnego dnia napisała: chcę, żeby księga przestała istnieć. Na papierze pojawiło się jedno słowo: niemożliwe. Helena krzyknęła i rzuciła księgą o ścianę. Ale zamiast spaść, zawisła w powietrzu. Kartki zaczęły się obracać, tworząc wir. Z wnętrza wydobył się głos jej ojca. Nie próbuj z nią walczyć, Heleno. Ona jest tobą. Głos ucichł, a z księgi wyłoniła się postać. Nie była całkiem materialna, półprzezroczysta, drgająca jak cień odbity na wodzie.
Miała jej twarz. Widzisz? Powiedziała postać. Ja jestem tą częścią, którą chciałaś zapomnieć. Nie wierzę. Każde twoje życzenie było próbą mnie odzyskać. Ale nie można odzyskać samego siebie, nie tracąc wszystkiego. Helena cofnęła się. Co mam zrobić? Dokończ historię. Jaką historię? Tę, którą sama napisałaś. Księga zamknęła się z hukiem, a na okładce pojawiło się nowe zdanie. Każde życzenie jest początkiem końca. Rozdział i w miasto, które zapomniało imion poranek był nierealnie cichy. Helena obudziła się z uczuciem, że coś się zmieniło. Nie wiedziała, gdzie jest, choć wszystko wyglądało znajomo. Ten sam stół, ta sama kuchnia, nawet zapach kawy w powietrzu. Ale kiedy sięgnęła po filiżankę, nie mogła przypomnieć sobie, jak ma na imię. Zerwała się na nogi, przestraszona. W lustrze nad zlewem zobaczyła twarz kobiety, której nie rozpoznawała. Oczy miała ciemniejsze, niż pamiętała, włosy krótsze, a w spojrzeniu coś obcego, cień, jakby należała do kogoś innego. Na stole leżała księga, otwarta, spokojna, jakby nic się nie stało. Na stronie zapisane było jedno zdanie: miasto płaci twoim długiem. Helena wybiegła na ulicę. Mgła spowijała domy, a cisza była tak głęboka, że słychać było tylko bicie jej serca. Dopiero po chwili zauważyła ludzi, stali w oknach, na przystankach, przed sklepami, ale wszyscy mieli ten sam pusty wzrok. Dzień dobry, powiedziała do starszej kobiety, która niosła kosz z chlebem. Kobieta się zatrzymała. Dzień dobry, pani. Urwała. Przepraszam, jak się pani nazywa? Helena chciała odpowiedzieć, ale słowa nie przyszły. Kobieta uśmiechnęła się mechanicznie. Ja też nie pamiętam. Powiedziała i odeszła w mgłę. Helena biegła przez miasto, próbując znaleźć kogokolwiek, kto wiedziałby, co się dzieje. Ale im dłużej szła, tym bardziej wszystko wydawało się rozmyte. Nazwy ulic zniknęły z tabliczek, sklepy nie miały szyldów, a w księgarni na rynku półki były pełne pustych książek. Bez tytułów, bez liter, jakby ktoś wyssał z nich treść. Zatrzymała się przy ratuszu. Na murze wisiała tablica z nazwiskami mieszkańców, pamiątka po wojnie. Teraz wszystkie nazwiska były starte.
Wtedy usłyszała głos za sobą. To twoje dzieło. Odwróciła się. Stał tam Adam. Blady, ale żywy. Jego oczy błyszczały jak szkło. Myślałem, że zniknąłeś, szepnęła. Zniknąłem. I wróciłem, bo mnie przywołałaś. Podszedł bliżej. Księga sięga dalej, niż myślisz. To, co jej oddałaś, teraz pobiera z innych. Pamięć nie znika, przenosi się. Co mam zrobić? Zamknąć cykl. Ostatnia strona jeszcze nie została napisana. Wrócili do domu. Księga leżała otwarta, a atrament na stronach pulsował jak żyła. Ona się karmi, powiedział Adam. Każde życzenie to jej oddech. Helena usiadła. Chcę to zakończyć. Wtedy zniknie wszystko, co zostało. Ty też. Spojrzała na niego. Nie ma już mnie. Chwyciła pióro i zaczęła pisać. Nie chcę więcej pragnień. Nie chcę pamięci. Nie chcę niczego. Strony zadrżały. Zgasło światło, a w powietrzu pojawił się szept. Tysiące głosów mówiących jednym tonem. Spełnione. Świat zawirował. Helena zobaczyła obrazy. Dzieciństwo, twarz matki, śmiech ojca, zapach jeziora o świcie. Wszystko mieszało się ze sobą, jakby ktoś przewijał taśmę wspomnień. A potem cisza. Obudziła się na ławce nad jeziorem. Był poranek. Nie było mgły. Miasto wyglądało zwyczajnie. Ludzie przechodzili ulicą, dzieci biegały po placu zabaw. Helena poczuła, że coś w niej jest inne. Lekkość, spokój. Spojrzała w wodę. Jej odbicie uśmiechało się do niej łagodnie. Ale zamiast oczu zobaczyła w tafli księgę, spoczywającą na dnie jeziora, zamkniętą, cichą. Tego dnia w archiwum miejska bibliotekarka znalazła stary zeszyt z inicjałami H W. Na ostatniej stronie widniało jedno zdanie, zapisane drżącym pismem. Jeśli znajdziesz tę księgę, pamiętaj, pragnienia mają pamięć dłuższą niż ludzie. Helena nigdy już się nie pojawiła. Ale czasami, gdy mgła wracała nad jezioro, można było zobaczyć kobietę w czerwonej sukni, siedzącą na brzegu, z księgą na kolanach. Kiedyś pewna dziewczynka podeszła do niej i zapytała, co pani czyta? Kobieta uśmiechnęła się. Nic. I to jest najbezpieczniejsze słowo, jakie istnieje. Epilog. Księga, która pamięta sny. Noc była czysta, a jezioro spokojne jak szkło. Woda odbijała gwiazdy, tworząc wrażenie, że niebo i ziemia zamieniły się miejscami. Na pomoście siedział starzec. W dłoniach trzymał księgę, tę samą, którą przed laty widziano po raz ostatni w rękach Heleny.
Był to profesor Marek Lis, dawny przyjaciel jej ojca. Po śmierci Helenego Wysockiego to on zajął się porządkowaniem jego notatek. I to on pewnego dnia odnalazł w skrzyni opowieść, która nie chciała być przeczytana. Kiedy pierwszy raz otworzył księgę, nic w niej nie było. Pusta, cicha, martwa. Ale z czasem zaczął zauważać drobiazgi, ślady palców na marginesach, cienką smugę atramentu, która pojawiała się i znikała. Pewnej nocy księga przemówiła, nie głosem, lecz myślą. Cichą, obcą, jakby ktoś szeptał tuż za jego plecami. Nie szukaj jej, jeśli nie chcesz odnaleźć siebie. Marek próbował zrozumieć naturę tego przedmiotu. Prowadził badania, konsultował się z historykami i teologami. Większość uznała to za legendę, manuskrypt z czasów średniowiecza, rzekomo spisany przez zakon, który wierzył, że słowo ma moc tworzenia świata. Według dawnych podań księga ta była kopią Liber Memoriae, zaginionego tekstu opisującego strukturę pamięci. Miała zdolność spełniania pragnień, ale każdy zapis w niej wymagał ofiary. Wspomnienia o tym, czego najbardziej się pragnie. Niektórzy mówili, że to metafora, inni, że magia. Ale profesor Lis wiedział, że to coś więcej. W archiwum znalazł list Heleny, który nigdy nie został wysłany. Jeśli to czytasz, Marku, wiedz, że księga nie jest zła. Ona tylko odbija człowieka, który do niej mówi. Gdy pragniesz zbyt mocno, stajesz się cieniem własnego życzenia. Ja pragnęłam pamiętać. Teraz już wiem, że pamięć i pragnienie są tym samym. Po przeczytaniu listu profesor nie mógł zasnąć. Wyszedł nad jezioro, gdzie według świadków zniknęła Helena. Woda była spokojna. Na jej powierzchni unosiła się delikatna poświata, jakby coś oddychało pod taflą. Zanurzył dłonie. Poczuł chłód i opór, a potem coś ciężkiego, księgę. Wyniósł ją na brzeg. Była sucha, choć pochodziła z dna jeziora. Na okładce pojawiły się nowe litery. Nowy rozdział czeka. Przez kolejne dni Marek próbował ją zrozumieć. Pisał do niej pytania, a księga odpowiadała, nie słowami, lecz wizjami. Widział w nich obcych ludzi, odległe miejsca, twarze, których nigdy nie spotkał. Czuł, że to nie wspomnienia jego, lecz tych, którzy kiedyś dotykali księgi.
Każdy, kto otworzył ją z prawdziwym pragnieniem, zostawiał w niej cząstkę siebie. Zrozumiał, że Helena nie zniknęła. Stała się częścią tekstu, tak jak jej ojciec, tak jak wszyscy przed nimi. Ich myśli żyły wśród pustych stron, a księga była ich domem. Pewnego ranka, gdy mgła spowiła jezioro, profesor zapisał ostatnie zdanie: Niech pamięć wróci do tych, którzy jej potrzebują. Zamknął księgę i wrzucił ją z powrotem w głąb wody. Nie tonęła, unosiła się chwilę, jakby wahała się, czy odejść, po czym zniknęła w srebrnym blasku. Tego samego dnia w miasteczku ludzie zaczęli mówić, że przypomnieli sobie dawno utracone wspomnienia. Dzieci rozpoznawały dawne piosenki, starcy odnajdywali zapomniane imiona. Jakby świat odetchnął. Kilka miesięcy później nad brzegiem jeziora odnaleziono nową księgę. Nie miała okładki ani tytułu. Była czysta, pusta, gotowa. Na pierwszej stronie widniał tylko jeden wiersz, napisany pismem Heleny: każde pragnienie jest początkiem opowieści. A każda opowieść pamięcią, która czeka, aż ktoś ją przeczyta.